Jeśli chodzi o wyniki badań laboratoryjnych, to rzeczywiście w tych programach, które realizujemy, do większości wizyt te badania są pobierane. Nie wiem, czy teraz mówimy o sytuacjach jednostkowych, że ktoś jest 3 razy kłuty w ciągu dnia, bo przypuszczam, że to są jakieś tam ewenementy, bo raczej staram...
Nie, za każdym razem, bo ja z ludzi i doktor robię zastrzyk i znowu jest kłuty i oni się denerwują.
Tak. Okej.
Dlaczego znowu jest kłuty?
Dlaczego cały czas?
Tak, o to chodzi.
No to jest kwestia już niestety organizacji ambulatoryjnej opieki specjalistycznej i wycen pewnych procedur, które są w programach tych profilaktycznych, no one niestety uwzględniają pobieranie badań laboratoryjnych. I tutaj no, jakby z jednej strony to, że jesteśmy w stanie zapewnić dostępność do takiego szerokiego grona specjalistów i dosyć łatwego dostępu do poradni specjalistycznych, no też ma swoje przełożenie na finanse i tutaj, żeby móc sobie na to pozwolić, to musimy korzystać ze wsparcia wszystkich tych programów, o których Państwo wspominacie, a one w swoim jakby procedurze mają również pobranie krwi. Jeżeli takiego wyniku krwi do wizyty nie załączymy, to za taką wizytę nie mamy zapłacone. No i to jest z jednej strony uciążliwe dla pacjenta, ale no konieczne z punktu widzenia jakby funkcjonowania naszej ambulatoryjnej opieki. Opieka wytchnieniowa jako taka to ma być opieka nieco dłuższa niż kilka godzin. To z reguły jest to 1 do 2 tygodni takich powiedzmy wakacji dla rodziny, które opiekują się przewlekle chorym. I ta opieka wytchnieniowa ma być realizowana w ramach zakładu opieki długoterminowej, czyli takiego zakładu opiekuńczo-leczniczego bądź pielęgnacyjnego i to jest nieodpłatne. Także to nie planujemy komercjalizacji tego, tylko zrobienia tego nieodpłatnie. Oczywiście w ramach takiego pobytu jest zapewniona opieka opiekunów medycznych, opieka lekarska, pielęgniarska, no, w zależności od potrzeb pacjenta. Przez to, że jest to jednostka, która będzie w strukturach szpitala, będziemy dysponować pełnym personelem, w związku z czym będziemy mogli przyjmować tam pacjentów najciężej chorych, łącznie z tymi pacjentami, którzy są żywieni w sposób dojelitowy, pozajelitowy czy wentylowani mechanicznie. A drugie pytanie?
A kto będzie kierował takich pacjentów? Czy to rodzina może sama przyjść?
Tak, do zakładów opieki długoterminowej jakby wniosek o hospitalizację składa rodzina. Oczywiście ten wniosek jest z reguły uzupełniany przez lekarza, który zajmuje się bezpośrednio pacjentem, czy to lekarz medycyny paliatywnej, czy podstawowej opieki zdrowotnej. Natomiast wniosek taki do zakładu opiekuńczo-leczniczego składa rodzina i no oczywiście to będzie pewnie jakaś tam kolejka, prawda, bo liczba tych łóżek wytchnieniowych będzie ograniczona, no bo tylko 50 łóżek będzie dostępnych w tym całym budynku, no, on nie jest jakoś duży. A drugie pytanie dotyczyło rejestracji. To tak, rzeczywiście w rejestracji często obserwujemy bałagan. I tu Państwa przepraszam, jeżeli mieliście z tym do czynienia.
To troszeczkę wynika z jednej strony ze struktury zatrudnienia, a właściwie problemem z zatrudnieniem osób, tam jest bardzo duża rotacja. Osoby młode, które przychodzą do rejestracji, nim się wyszkolą, nim zobaczymy, czy są pracownikami odpowiednimi na odpowiednim miejscu, no trwa to z reguły miesiąc, dwa, trzy. Potem przechodzą do innej pracy, musimy zatrudnić kolejne osoby i ta rotacja w zakresie rejestracji jest często dosyć duża. To jest jeden problem, ale to jest jakby problem rynku pracy, nie naszego szpitala. Druga sprawa jest taka, że jeśli chodzi o weekendy, z tego co ja wiem, to rejestracja do pracowni diagnostyki obrazowej weekend również działa. Tylko nie wiem, czy my mówimy teraz o rejestracji do poradni, czy mówimy o rejestracji do diagnostyki obrazowej.
Chodziło mi o ten program rządowy, czyli tak jak teraz w sobotę było badania, pobranie krwi i skierowanie przez lekarza, może nie osobiście, bo też to było online.
Mhm. Czyli do tych programów profilaktycznych.
Tak, a odpowiedź, jaką usłyszałam od pracownika, który tam już dosyć długo pracuje, więc to nie jakiś wyszkolony, że może pani zadzwonić telefonicznie.
Mhm. Mhm, mhm, mhm.
Odpowiedziałam, że trochę długo to trwa. On mówi, no 10 minut to chyba nie jest dużo. Dla mnie czas jest cenny, 10 minut też jest dużo, więc troszeczkę empatii z ich strony, bo jeśli chodzi o obsługę tych panów, których już dłuższy czas obserwuję, nie było.
Mhm, mhm. Mhm, mhm. To na to oczywiście zwrócę uwagę. Jestem w szpitalu znany z tego, że dbam bardzo o jakość komunikacji i formę przekazu i niejednokrotnie.
Właśnie mało informacji mają i nie przekazują na przykład w rejestracji tej głównej pod dawnym szpitalem dziecięcym.
Mhm, mhm. Chociaż planujemy oczywiście stworzenie systemu, znaczy on już był nawet przez krótki okres, systemu rejestracji elektronicznej.
I to jest słabe.
On się troszeczkę nie sprawdził z uwagi na to, że właśnie większość osób, które do nas trafiają, to są osoby, które są chore bądź starsze i mają problem z dostępem do narzędzi takich elektronicznych. Może to się rozwinie, mam nadzieję, że tak, ale jeśli chodzi o tą rejestrację, to obiecuję, że to sprawdzę i postaramy się tak, żeby to było wygodne.
Dziękuję.